Witajcie, kochani. To, co dziś usłyszycie, nie jest zwykłą historią. To świadectwo kobiety, która przeżyła śmierć, dosłownie. Utonęła podczas tragicznej powodzi w Teksasie, ale wróciła, by podzielić się z nami przesłaniem nadziei, miłości i ostrzeżenia. Nazywa się Katie, ma trzydzieści osiem lat, mieszka w Teksasie całe życie. Żona, mama dziewięcioletniej Lili, pracowniczka lokalnej biblioteki. Ich życie było zwyczajne, takie jak nasze. Piątkowe mecze, niedzielny kościół, trochę stresu o rachunki, ale też miłość. Ciepło dom. Ale siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wszystko się zmieniło. Deszcz lał bez przerwy przez trzy dni. Ich spokojny strumyk za domem zamienił się w rzekę gniewu. Gdy wreszcie nadeszło wezwanie do ewakuacji, było już za późno. Woda wdzierała się do domu. Katie walczyła, próbując uratować kota, gdy fala uderzyła z taką siłą, że została porwana. W tej wodzie, w tej ciemności, w tej panice modliła się tylko o jedno. Boże, tylko ocal moją córkę. A potem cisza. Nagle była gdzieś indziej, unosiła się nad swoim domem, widziała wszystko z góry. Widziała męża krzyczącego jej imię, Lili tulącą się do jego ramienia. A mimo to czuła spokój. Niewytłumaczalny, głęboki spokój. I wtedy pojawiło się światło. To nie był zwykły blask. To była miłość, obecność. Światło miało kształt mężczyzny. Gdy spojrzał na nią, zobaczyła całe swoje życie. Nie jak film, ale jak uczucie. Radości, błędy, ciche dobre uczynki, wstydliwe sekrety, wszystko. Ale nie było w tym osądu. Tylko zrozumienie i bezwarunkowa miłość. Nie musiała pytać, kim on jest. Znała to imię w swoim duchu. Jezus powiedział jej K T N. Pokój z tobą. I zabrał ją do miejsca, które nie przypominało nieba z bajek. To była przestrzeń prawdy i zrozumienia. I tam pokazał jej nasz świat. Pokazał jej Amerykę. Nie na mapie, ale prawdziwą, tętniącą życiem. I ciemność, która otaczała ludzi. Ciemność strachu, podziałów, rozproszenia. Pokazał rodzinę. Razem w domu, ale każde dziecko, mama, tata, w oddzielnym cyfrowym świecie. W tej samotności, w hałasie ginęło coś cennego. Dlatego przychodzą burze, Katie, powiedział. Nie po to, by karać, ale by zatrzymać hałas. Złamać to, co odciąga moich ludzi od miłości, aby zostało tylko to, co prawdziwe. Pokazał jej świat bez prądu, bez internetu, ludzi patrzących w gwiazdy, sąsiadów, którzy po raz pierwszy podają sobie rękę. Modlitwę, która nie potrzebuje budynków, tylko serca. I każda taka modlitwa była jak światło, które przebijało ciemność. Potem pokazał jej coś jeszcze. Gdy była dzieckiem i modliła się za babcię, jej słowa, proste i czyste, stały się złotą strzałą, która odpędziła ciemność.
Babcia wyzdrowiała. Żadna modlitwa nie jest zbyt mała, powiedział Jezus. Nie pozwól, by ci wmówiono, że to nie ma znaczenia. Wasze modlitwy trzęsą fundamentami piekła. Katie błagała, by mogła zostać w tym miejscu miłości, ale on odpowiedział łagodnie: Twoja córka potrzebuje mamy. Twój mąż potrzebuje żony, ja jestem z tobą. I chcę, byś wróciła, by powiedzieć im jedno, że ich kocham. Że nadchodzę, że nie mają się bać. I wróciła. Ciało wróciło do życia. Lekarze byli w szoku. Była martwa ponad dwadzieścia minut. Ale Bóg ją przywrócił dla nas. Dziś Katie mówi: nie przygotowuj się na przyszłość tylko zapasami. Przygotuj serce, przebacz. Módl się, kochaj. Odłóż telefon. Zamilknij i posłuchaj. Bo Jezus żyje i przychodzi nie po to, by niszczyć, ale by nas uratować. Jeśli czujesz, że to przesłanie było dla ciebie, zostaw serduszko, daj mi kciuka i podziel się nim z kimś, kto dziś tego potrzebuje.